Znajdujemy się w gospodarstwie Michała Fastowicza, niedaleko Bolkowa, u podnóża Zamku Gotyckiego, o którym są wzmianki z 1277 roku. Ale nie będziemy dzisiaj mówić o historii zamku, natomiast porozmawiamy sobie na temat preparatu, który został pierwszy raz zastosowany u Michała. Na początek, Michał, powiedz może, co uprawiacie w gospodarstwie? Jakie tu mamy uprawy?
Przodującą rośliną, którą uprawiamy, jest pszenica. Jest to około 650 hektarów. Drugą rośliną w gospodarstwie jest rzepak, gdzie my siejemy go około 300 hektarów. No i później jest jęczmień i kukurydza.
Pamiętam, jak parę lat temu, chyba około 5 lat już będzie, jak zaczynaliśmy właśnie stosować preparat zaprawy SuperPower. I to był pierwszy preparat, który w Twoim gospodarstwie stosowaliśmy. Pamiętam, jeździliśmy na polach, kopaliśmy roślinki, oglądaliśmy system korzeniowy.
Zgadza się.
Powiedz mi, co zauważyłeś po stosowaniu tego preparatu?
Po zastosowaniu Superpowera zauważyłem, że system korzeniowy, który rozwija roślina już jesienią, bardzo mocno się rozwija i roślina jest bardzo odporna na stres, a zwłaszcza na brak wody.
Warto podkreślić, że w gospodarstwie, w Twoim gospodarstwie stosowany jest ten preparat również w rzepaku, tak? Gdzie rzadko się to zdarza, bo nikomu się nie chce po prostu tych worków rozcinać, a Ty to po prostu robisz.
Oczywiście, jeżeli to działa w pszenicy, to działa to i w rzepaku, i w kukurydzy to działa, i we wszystkich roślinach, które się uprawia.
Dokładnie. Należy podkreślić, że zaprawa SuperPower to tak naprawdę działanie na roślinę od samego początku. Tu nie musimy czekać na liście, które urosną, żeby popryskać i zastosować jakiś stymulator. Natomiast działamy od samego początku, od kiełkującej roślinki. A efektem stosowania tego preparatu to m.in. lepsze, wyrównane wschody, lepszy wigor siewek, jak również udostępnienie składników pokarmowych, bo im lepiej rozwinięty system korzeniowy, tym ta roślina jest bardziej i lepiej przygotowana do zimy.
Zgadza się, zgadza się. Zresztą to widać na załączonym obrazku.
Dokładnie. Tutaj mamy też troszkę inny mikroklimat, tak? Czyli jesteśmy w obszarze, gdzie te siewy czy rzepaku, czy pszenicy zachodzą troszkę wcześniej, tak?
No niestety jesteśmy na Pogórzu Kaczawskim i tutaj trzeba wystartować z siewem wcześniej.
To może wykopiemy roślinkę, zobaczymy, jak wygląda system korzeniowy.
Oczywiście, jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Słuchaj Michał, dzisiaj mamy praktycznie połowę października. Proszę Cię, powiedz, jak oceniasz system korzeniowy tych roślinek?
Bardzo rewelacyjnie. Jest bardzo mocno rozbudowany. Ma bardzo dużo włośników. Mocna roślina, przygotowana do przezimowania. Już widać, jak ładnie jest rozkrzewiona. Na dzień 15 września, kiedy była siana, to bardzo ładnie to wygląda.
No tak, podstawa plonów to na jesieni 3-4 pędy kłosonośne, które tak naprawdę już mamy.
3, 4, tak. No, tak jest. Oczywiście.
Im lepiej rozbudowany system, tym lepiej roślina przygotowana do zimy, tym lepiej przechodzi spoczynek zimowy.
No i zaznaczmy, że roślina miała stres, ponieważ przez okres wrześniowy nie padał deszcz.
Dokładnie, dokładnie. To co, może teraz przejdziemy na rzepak. Zobaczymy, jak tam wygląda plantacja.
Oczywiście, idziemy, zobaczymy rzepak, zrobimy lustrację.
Tak, Michał, SuperPower w pszenicy stosujemy, ale nie wszyscy stosują SuperPower w rzepaku. A tutaj od kilku lat u Ciebie w gospodarstwie ta zaprawa jest stosowana również w rzepaku, co powiem Ci szczerze, no jest podziwem, bo chce Ci się te worki rozkrajać, rozpieczętować i zaprawiać ten rzepak, że tak powiem, drugi raz. Ale skoro widzisz efekty, które uzyskuje roślina po stosowaniu tej zaprawy, no to chwała Tobie.
<laughs> Dziękuję. To nie, że jest, kto jest leniwy, ten nie ma, trzeba po prostu robić. Jeżeli coś działa w jednej roślinie, to i w drugiej, tak jak powiedziałem przy pszenicy. Jest fajna, fajna rozetka, jest fajny system korzeniowy, wykopiesz, zobaczysz, sprawdzisz, jak to wygląda.
Zobaczymy, jak to wygląda, za chwilę to zrobimy. Natomiast należy podkreślić, że gleby, na jakich Ty tutaj gospodarujesz, to nie są gleby dobre, tak? Mamy tutaj różne gleby. To może parę słów na temat właśnie o tym warsztacie, którym
Akurat tu w rzepaku znajdujemy się na czwartej klasie gleby. Siew był bezorkowy. Są to ziemie no, trudne do uprawy i pielęgnacji roślin, ponieważ trzeba duże nakłady nawozowe dawać roślinie, bo jeżeli się nie da, to się nie będzie mieć.
to nie ma. Dokładnie. No i jeszcze problem wody, tak?
Nie są
Bo od kilku lat no, tej wody brakuje, czy to wiosną, czy w okresie, kiedy często, kiedy są siewy rzepaków, tak?
tak jak wszystkich gospodarzy, rolników dotyka deficyt wody, nie?
Dobra, kopiemy sobie roślinkę i zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało.
Deszcz.
Rozeta bardzo dobrze rozwinięta. Dużo jest włośników, co jest podstawą w pobieraniu składników pokarmowych. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 liści, czyli mamy już zawiązki pędów bocznych, tak? Im lepiej rozwinięty rzepak na jesieni, tym już mamy programowanie plonu. No ale skupmy się na tym systemie korzeniowym, tak? Palowy, z włośnikami, czysty, zdrowy, nic tu nie występuje, żadnych szkodników, a wiadomo, jak system korzeniowy, to i śmietka jest problemem. Co możemy powiedzieć? No, pchełka była, ale została opanowana, także roślina w bardzo dobrej kondycji, przygotowana do zimy. Coś dodasz, Michał, jeszcze?
No jeszcze chciałem dodać, że jesteśmy na polu, gdzie jest porażenie kiłowe.
Aha, czyli...
I tak wygląda tak, to jest odmiana kiłoodporna. Badane są gleby na szczepy, akurat ta odmiana jest odporna na szczep tej tutaj kiły, która się znajduje.
Jak możemy podsumować? Zaprawa SuperPower to produkt biologiczny, tak? Czyli bardzo dobrze się, że tak powiem, wkomponowuje w politykę Zielonego Ładu. Ale najważniejsze to jest to, że to jest produkt, który działa od razu, tak? Działa od razu na młodą, wschodzącą roślinkę. Bardzo dobrze wpływa na ukorzenienie, wpływa na to, że ta roślina jest bardzo dobrze przygotowana do zimy, a im lepsze przygotowanie, tym lepsza zimotrwałość.
No ale też lepszy start, bo w tym roku mieliśmy problem z deszczami i wschody były bardzo nierówne, atak był pchełek, także ta roślina fajnie się wybroniła, były najazdy na pchełki, ale fajnie się dzięki systemowi korzeniowemu <coughs> się wybroniła.
Dzięki, Michał, było bardzo miło.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, było miło.
Cześć.